Noc jest, czy zmierzch, czy to jest?
To jest yy, zachód słońca. Chodź, zrobimy szybko, szybko, chodź tu. Zrobimy przywitanie na, na zachodzie słońca. Dawaj, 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 dawaj.
Idę, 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 idę. Cześć!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. To będzie teraz ósmy i to jest ostatni odcinek przed Pyrkonem. Dlatego uważam, że dobrym pomysłem...
Dokładnie tak.
Oj, widzisz, wschód księżyca. Teraz na wschodzie księżyca, chodź tu, chodź tu. Zawracaj, zawracaj, zawracaj. Wschód księżyca. Dlatego uważam, że świetnym pomysłem będzie pogadać dzisiaj o Pyrkonie, gdyż yy, w momencie wrzucenia jest on jutro. Jeśli moje kalkulacje są poprawne.
Tak? Kurczę.
Bo dzisiaj nagrywamy to w niedzielę, czyli i dzisiaj nie było odcinka. I będzie jutro, poniedziałek, potem będzie za dwa dni, czyli w środę i potem będzie... <gasps> Nie, to będzie w, te, w ten... We piątek.
Już pierwszy dzień Pyrkonu, tak?
To będzie w pierwszy dzień Pyrkonu. Dobra, to tym bardziej gadamy o Pyrkonie w takim razie.
Dobra. Co byś chciał powiedzieć ciekawego o Pyrkonie? Gościu, który tam nigdy nie byłeś.
Yy, że idziemy spać najpierw. No ja nie byłem nigdy na Pyrkonie.
Okej.
Możecie napisać w komentarzach, czy jedziecie na Pyrkon. Mówiłem już w poprzednim odcinku. Jakby ktoś nie słyszał, to idziemy na Pyrkon. Będziemy tam całe trzy dni. Także jak ktoś chce się spotkać, to ja jestem otwarty na spotkania i będę akceptować wszystkie zaproszenia na Discordzie, żeby być w stanie się spotkać. No i ty opowiadaj o Pyrkonie, bo ja nie wiem, mnie tam nie było.
Dokładnie.
Ty wiesz i ty umiesz opowiadać o Pyrkonie. Także opowiadaj o Pyrkonie.
Dokładnie tak. Jak coś, to mam... <clears throat> Ktoś zaraził. E, jakieś taką chrypę.
Aha, aha, aha.
Ale poza tym to będę w stanie jako tako mówić. No to tak. Moja przygoda z Pyrkonem zaczęła się ogólnie trzy lata temu. Kiedy to, pamiętam, w połowie kwietnia, czyli dla niewiedzących miesiąc przed Pyrkonem, poszłam do przyjaciółki i stwierdziliśmy, że w sumie to byśmy coś zrobiły, ale coś takiego innego. Czy gdzieś pojechały, czy gdzieś coś właśnie, coś, coś, żeby wyjechać z miasta, żeby zrobić takiego innego niż zazwyczaj się robi. No i ja tak ostatnio przeglądałam TikToka i gdzieś mi się ten Pyrkon natknął na ten, na TikToku i weszłam na stronę i tak poczytałam o tym Pyrkonie, trochę poczytałam jeszcze o jakichś innych eventach, no ale ten Pyrkon najbardziej przykuł mi uwagę, bo to w Polsce, tak, a inne znalazłam zagraniczne. No ja tak mówię tej przyjaciółki, że słuchaj. A i to jeszcze muszę zaznaczyć, że było całkiem niedawno po tym, jak wplątaliśmy się w takie, czy jakieś filmy fantastyczne, czy ona bardzo mangi lubi. Ja jej też pierwsze anime pokazałam, także to takie pyrkonowe klimaty. No i pokazałam jej tą stronę Pyrkonu i powiedziałam, że zobacz, jaki fajny event i że fajnie byłoby pojechać, czemu by nie.
Ale że nie wie-, nie brałam tego w ogóle na poważnie, bo zdawałam sobie sprawę, że nie mamy jak tego zrobić, nie mamy jak noclegu w ogóle ogarnąć. A ona tak na to patrzy i mówi po chwili, pokaż mi to. I tak czytamy, czytamy i mówimy, ty, ale fajnie byłoby pojechać, nie? I tak doszliśmy do wniosku, nas olśniło w pewnym momencie.
Hmm?
Dobra, słuchaj, jak pójdziesz już do domu, mieszkamy bardzo blisko siebie, więc my praktycznie my cały czas mamy pięć minut do siebie, także um, tylko byliśmy bardzo blisko do siebie, także ona mogła tak naprawdę przyjść do nas z powrotem. Więc żebyście zrozumieli, jak pójdziesz do domu, to ja spytam się rodziców, czy nas nie zawiozą tego jednego dnia do Poznania, bo Pyrkon jest w Poznaniu, i pojedziemy rano, a wrócimy wieczorem. Mówię, dobra, dawaj, nie? Jak to się uda, to to chyba będzie najlepszy dzień mojego życia. No i niecałe kilka godzin później wbija do mnie, do domu, z bananem na mordzie, jedziemy na Pyrkon. No i w sumie tak zaczęła się przygoda. Od tamtego czasu mieliśmy miesiąc, miesiąc dosłownie, bo to było, jak Pyrkon był w zeszłym roku, on był jakoś ten piątek, sobota, przepraszam, byliśmy w sobotę, wypadał czy właśnie czternastego, czy szesnastego, jakoś tak, znaczy to jest połowa czerwca. Pamiętam na stronie do dzisiaj, jak było napisane, że jest równy miesiąc do Pyrkonu, nie? I w ten miesiąc ogarnęliśmy dwa prawie pełne cosplaye, bo to był nasz pierwszy w ogóle spotkanie z czymś takim jak cosplay. I dla niewiedzących, cosplay to jest taka forma przebrania, trochę jak macie przebrania halloweenowe, to taka forma przebrania tylko postaci z gier, anime wszelkiego rodzaju, z książek, z mang, z komiksów, ze wszystkich form jakiejś literatury lub filmów, lub wszystkich form, e, jak się nazywa ogólne? Jak wiesz, jak masz książki, to to jest literatura, a z filmów to jest kinematologia?
Yy, nie mam pojęcia, nie pytaj mnie o takie rzeczy.
Coś takiego. Jest takie fajne, mądre słowo na to, ale aktualnie nie pamiętam tego. Sorry widzowie, jest trochę późna godzina, jak to nagrywamy. No rozumiecie, o co chodzi. Nieważne, czy jesteście fanami anime, nieważne, czy jesteście fanami Wiedźmina, nieważne, możecie być nawet fanami Myszki Miki, tak szczerze, bo to też jest kreskówka, to też się podlicza, to też jest bajeczka. To i tak jest dla was miejsce na Pyrkonie. Nawet możecie być fanami na przykład, y, niekoniecznie, okej, już idę, niekoniecznie nawet fantastyki, sztuk walki na przykład.
Chodź spać.
Tam też jest dość sporo sztuk walki, że tak powiem.
Także na Pyrkonie jest miejsce dla każdego, tak naprawdę. No i cały miesiąc udało nam się ogarnąć pierwsze prowizoryczne cosplaye. Do dzisiaj pamiętam ten cosplay złożony był z jakichś randomowych rzeczy, z H M-ów, nie H M-ów, ale wyszedł bardzo ładnie moim zdaniem, jak na pierwszy cosplay. Nie było co prawda peruki, ale już w następnym roku się poprawiłam. Em, I bawiliśmy się super, naprawdę. Staliśmy w kolejce chyba trzy godziny. Może nie, może nie trzy godziny, tak dwie godziny, coś takiego. Ale każda minuta stania była naprawdę tego warta, bo już tylko jak weszliśmy do samego punktu, gdzie dają jakby przepustki na głowę. E, dostajecie na wejściu taką przepustkę, którą zawiesza się na szyi, na takiej smyczce i ją się nosi lub trzeba w jakimś widocznym miejscu mieć przy wchodzeniu i przy wychodzeniu z Pyrkonu, nie? Żeby było wiadomo, że jesteście, no żeby jesteście z Pyrkonu po prostu, żeby przypadkiem ktoś obcy tam nie wszedł, bo to jednak duża impreza. E, także pamiętam do dzisiaj emocje stania w kolejce, mimo że to było tylko stanie w kolejce, my byliśmy tak szczęśliwe jak nigdy w życiu. E, no i od tamtej pory tak naprawdę kocham Pyrkon całym sercem, no ale trochę więcej może o tym, co jest na Pyrkonie konkretnie. Otóż tak, na Pyrkonie, jak już mówiłam, będzie to mój trzeci raz, w czym raz byłam tylko na dzień, ten pierwszy raz jak byłam, to niestety tylko na sobotę. Drugi raz byłam na trzy dni, więc udało mi się pozwiedzać wszystko, no i w tym roku też jadę na trzy dni. Razem z Trivem, co nie?
Otóż to. I z moim kumplem z dzieciństwa.
Dokładnie tak. Jeszcze z przyjacielem, tak.
Bo on ma osiemnaście, on jest ode mnie starszy ile cztery miesiące.
E, a
Nie, wróć. Eee, no kurna, prawie rok, prawie rok jest ode mnie starszy, nie?
no on jest starszy.
I on ma osiemnaście, więc on, on podpisuje nam hotel.
I on nam ogarnia. <laughs> Tak.
I bo my nie, ma- nie jesteśmy, jesteśmy nieletni, nie? Ja mam siedemnaście i dopiero za rok będę mógł wziąć hotel na siebie.
No, także troszeczkę pasożytujemy, ale na szczęście mamy znajomości. Pamiętajcie, na Pyrkonie najważniejsze to, to, to dosłownie my-, posiadanie znajomości. Bardzo ciężko znaleźć w tym okresie, e, jakiekolwiek miejsca na nocleg. Także jest mega ciężko. Ale swoją drogą przyjaciółka też jedzie. Nawet ostatnio siedzieliśmy razem w moim pokoju jeszcze z też Trivem i jeszcze z jedną koleżanką i robiliśmy peruki, co było troszeczkę wykańczające, ale udało się. Jako tako. Chociaż nie uważam, że wyszła mi ta twoja peruka.
Hmm.
No ale mniejsza. E, także przygotowania na Pyrkon pełną parą. Ale wracając, bo znowu się rozgadałam, nie na to, co trzeba, to co jest na Pyrkonie. Zacznijmy od tego, że Pyrkon jest na Międzynarodowych Targach Poznańskich.
Takim dosłownie to się nazywa Międzynarodowe Targi Poznańskie. To jest taka w samym centrum Poznania wielkie hale, na których odbywają się targi. Ogólnie ktoś może kojarzyć, oczywiście Pyrkon nie jest jedynym, jakie tam są odbywane, jakie tam w ciągu roku jest tych targów. Tych targów jest mnóstwo. Tam co, przysięgam, że co miesiąc tam jest jakiś targ, jakaś impreza, coś w tym stylu, nie? Także Pyrkon jest po prostu tym jednym z większych, jednym bardziej znanych. I nie dziwię się, że tak jest, bo naprawdę jest super. No ale już mówię czemu.
I czekaj, czekaj, czekaj.
Mamy tak.
Bo ja tu robię taki lekki layout tego, jak będzie wyglądał zamek, nie?
No. No właśnie tak patrzę, że coś tutaj robisz, nie?
I tu mamy, tu mamy taki prowizoryczny środek. I tak, tu będzie wieża, która jest oddalona od niego jedenaście bloków w bok i osiem do przodu.
No, jasne.
Ta tak samo, jedenaście w bok, osiem do przodu. Ta tak samo, jedenaście w bok, osiem do przodu, w sensie do tyłu. No i tutaj ta wieża wychodzi w to miejsce. Czy my robimy tak, że robimy ją w tym miejscu i po prostu ją zaniżymy do tego poziomu tutaj? Tam, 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 tam.
Ja myślę, że fajny pomysł będzie tak, żeby ona tak jakby się wystawała z ziemi.
Wystawa z ziemi. Czyli wbijamy ją w ziemię. Po prostu ciągniemy zamek w dół.
Tak.
Wow. Tepło cię. Wbijamy, o kurde, wbijamy zamek w dół.
No.
No i dobra, okej, można opowiadać dalej.
Na Pyrkonie tak, nie? Mamy halę. E, dobra, może zacznijmy od tego, że ktoś jest pierwszy raz, proszę się nie martwić. Zaraz jak odbieracie bilet, razem z biletem odbieracie specjalną pyrkonową gazetkę i w tej gazetce macie wypisany cały program, wszystkie stoiska, wszystkie zasady bezpieczeństwa, tak naprawdę wszystko, co potrzebujecie wiedzieć, macie w tej gazetce. A na samym końcu, wystarczy, że obrócicie tą gazetkę, macie całą mapę Pyrkonu. Mamy hale podzielone na tematy. I teraz podam Wam kilka przykładów. Moja ulubiona na przykład to wioska średniowieczna, ponieważ mamy halę, w której jest właśnie taka, jest tematyka średniowieczna, czyli to jest dosłownie taka stara, sklepiona wioska z jakichś namiotów, nie namiotów. Ludzie są tam poprzebierani tak typowo średniowieczno, w jakieś kolczugi, nie kolczugi, jakieś stroje myśliwskie. I to jest naprawdę, jest tam taki klimat średniowieczny, to jest naprawdę super. Ja z Trivem mamy mega zajawkę na taki, takie klimaty, czy właśnie tak jak widzicie, nie bez powodu tu będzie stał zamek.
O, to, to.
Dosłownie. Uwielbiamy te klimaty średniowieczne, dlatego uwielbiam tą wioskę, musimy tam koniecznie pójść.
Tak będzie.
E, mamy oczywiście jeszcze wioskę Le-, Le-, League of Le-, Legends. Matko Lola, przepraszam, ale już moja wada wymowy troszeczkę cierpi.
Mhm.
E, Lola. Dosłownie, tam jest chyba wioska Lola. Z tego co pamiętam, nigdy, nigdy z tego nie rozumiałam, ale wiem, że pani Lola się mega tym jara.
Jarają, tak.
Mamy jeszcze je-, raj, raj, jarają, tak? Mamy jeszcze wszelkiego rodzaju stanowiska anime, wszelkiego rodzaju stanowiska wiedźminowskie, Arcane'a, czyli też od Lola.
O, nice.
Kurczę, no Arcane'a też mają wiadomo wioskę, pamiętam.
Kocham Arcane'a.
No, Arcane jest super. Jak nie oglądam Lola, znaczy, przepraszam, jak nie gram w Lola, to tak Arcane jest super.
Arcane jest ekstra.
No, tak. Także ciężko mi szczerze teraz, e, przypomnieć sobie te wszystkie wioski, bo tam naprawdę jest od Wiedźmina po średniowiecze, anime, po... Czekajcie, próbuję sobie zwizualizować, co tam jeszcze będzie. Właśnie tak jak mówiłam, tam będą też tematyki, y, sztuk walki takich japońskich, czy jakichś takich właśnie samurajskich. To też tam jest osobna, y, strefa na to. Strefa mangi i anime oczywiście jest. A, wiem, wiem, o czym zapomniałam, bardzo ważne. Jest oczywiście jeszcze dużo fantastycznych na Pyrkonie fanów gier. Nie tylko tych fantastycznych, ale ogólnie gier, nie? Jest osobna strefa na gry, strefa Nintendo, strefa jakiegoś twórcy gier jeszcze, nie pamiętam jakiego, ale na pewno takiego większego. Jest jeszcze moja druga ulubiona strefa, o której zapomniałam powiedzieć. To strefa klocków Lego. Tam dosłownie macie całą wioskę z każdego rodzaju Lego. Czy Lego Friends, Lego City, Lego, dosłownie każde Lego. Nawet Lego z takich, pierwsze Lego z lat dziewięćdziesiątych. Nie wiem, kiedy wyszło pierwsze Lego, ale takie naprawdę stare Lego.
Mhm. I widzowie, musicie wybaczyć, że film będzie tak pocięty.
E, także to jest mega... A!
Jednakże ją tnie co chwilę i ja nie jestem pewien, czy to jest problem u niej z internetem, czy to jest problem u mnie z internetem, ale faktem jest to, że ją tnie i po prostu będę to wycinać. Bo ją tnie i żebyście mieli w miarę płynnie, nie?
No. Dokładnie. E, Triff, spójrz na taba.
Patrzą. No, to jest mój internet, bez kitu. I nie wiem dlaczego, bo mój internet zawsze jest perfekcyjny.
A. No, jeszcze zapomniałam w ogóle o tym powiedzieć. Mamy strefę fanów Star Warsów. Tam jest naprawdę bardzo dużo fanów Star Warsów. A wiem, że fanów Star Warsów jest dość dużo. Także wierzcie mi, oni mają swój własny Star Warsowy zlot.
Hmm.
Także jeśli ktokolwiek jest fanem Star Warsów, to dosłownie poczujecie się jak w filmie, bo jest tyle cosplayerów Star Warsów, że to jest hit. Zawsze kocham, one mają, oni mają tak śliczne, te wszyscy, matko, przepraszam, tak śliczne są te ich cosplaye, że to jest coś cudownego. No właśnie, Pyrkon, bo tak mówię o tematyce, co tam jest, co tam można znaleźć, ale co tam się robi?
No ogólnie, co się robi na Pyrkonie? Szczerze, moim zdaniem po tych już dwóch razach, jak byłam, jak jadę trzeci, moim głównym celem na Pyrkonie jest zawsze znajomi. Po prostu. Tam poznaje się wspaniałych ludzi, z którymi można potem nawiązywać kontakty, z którymi można potem nawet, czy ja jadę na Pyrkon, teraz wiedząc, że ja tam spotkam ludzi, których spotykałam też dwa lata wcześniej. Także naprawdę znajomości to jest główne to, co ja tam szukam. Nawet takie, żeby poszukać ludzi, którzy interesują się tym samym, co ja, bo jeśli na przykład robię cosplay z Hazbin Hotel, to znajdę inne osoby, które lubią Hazbin Hotel i będziemy mieć już rzecz do gadania. Więc dla wszystkich introwertyków naprawdę to jest, to jest coś, bo macie totalnie jak zacząć rozmowę.
Hmm?
Nie ma takiej niekomfortowej ciszy, ale o czym teraz rozmawiać? Kurczę, jesteś na Pyrkonie. O fantastyce rozmawiasz i tyle.
To jest bez kitu, nie? Czy introwertyka to jest pytanie. Zobacz, zobacz. Przyjaciel. O, chciałbyś, chciałbyś, nie? Tak, chciałbym. To zaraz uważaj. Żeby takiego mieć, musisz spotkać się z BUM! Człowiek inny niż ty. O nie, to jednak nie chcę.
<laughs>
Tak mniej więcej działa świat introwertyka, nie?
Tak.
To kurna. I masz taki Pyrkon, gdzie niezależnie od tego, czy jesteś introwertykiem i masz problem z rozpoczęciem rozmowy, to to jest miejsce, gdzie nikt cię nie ocenia, nie?
Tam rozmowa się sama znajdzie. Tak, dokładnie.
Ja sam jestem introwertykiem i mi jest ciężko w to uwierzyć, bo nie miałem nigdy styczności z ludźmi takimi, jak słyszę o Pyrkonie, że są tacy super zarąbiści.
Wiadomo, zawsze trzeba na siebie uważać, tak?
No ale no.
Uwierz mi, pierwsze pięć minut, jak tylko wejdziemy, będziemy mieć już dziesięć znajomych. Naprawdę, tak działa.
No.
Nie wiem jak, ale to jest magia Pyrkonu po prostu.
<laughs>
I ja po Pyrkonie te trzy dni, ja umieram od namia-, od nadmiaru społeczności, naprawdę. Ale jest to totalnie tego warte. No i znowu odchodzę od tematu i znowu będzie odcinek za długi, bo pitole bez sensu.
No, nie panikuj.
Co się robi na Pyrkonie? Otóż tak, już wam mówię. Oprócz poznawania nowych znajomych, na Pyrkonie macie tak zwany program. I program obejmuje tysiące, i ja nie żartuję, tysiące zajęć na trzy dni. Wiem, że twórcy Pyrkonu obliczyli do...
To możemy, to możemy, tak możemy w takim razie skończyć y, odcinek tutaj i w następnym odcinku poopowiadasz o programie, bo następny odcinek też wejdzie w Pyrkon. Ten chyba, chociaż nie, czekaj.
Aha.
Ten, tak, tak, ten odcinek wejdzie w piątek, nie? Czyli pierwszy dzień Pyrkonu. I następny, jeśli uda mi się zmontować, nie gwarantuję wam, bo mam teraz niezły zapieprz razem ze szkołą, a jeszcze będzie Pyrkon i jeszcze z tymi wszystkimi cosplayami, nie cosplayami, tego jest naprawdę sporo.
E, także jeśli uda mi się zmontować, to drugi, następny odcinek wejdzie w niedzielę, czyli trzeci dzień Pyrkonu, nie? To akurat tematycznie również może być, e, możesz poopowiadać o programie. Także myślę, że ten odcinek elegancko skończymy i e, pogadamy o, w sensie ty pogadasz o programie Pyrkonu.
Jasne. W programie, na spokojnie.
Tylko poczekaj, ja to szybko skopię. Dobra. Trzymaj się.
Okej, sorry.
Goodbye.
Cześć.
I do niedzieli.
Pa.
Miejmy nadzieję. Cześć, cześć.
No, dasz radę. Cześć.
No pewnie.